Siemanko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy dokarmiać pszenicę. Czym będziemy dokarmiać pszenicę? Ano, takim oto nawozem mikro i makro elementowym. Czemu mikro i makro? Bo nie było doktor Greena yy, u nas na, na składzie, więc wziąłem to. Ale to jest o tyle dobre że ma trochę azotu a ta moja pszenica bardzo stresujące warunki miała ehm, bardzo stresujące warunki o tu za tymi krzaczorami też kurde woda stoi ale tu to nie ma gdzie tego spuścić no i co no i chcę ją dożywić przed spoczynkiem zimowym także Także jedziemy i Nie wchodzić do zbiornika. E, a to się tak da? Musimy odmierzyć sobie 3 kg nawozu. W ogóle patrzcie, świeżo otwarty nawoz, a coś się mu tu zbryliło. Dziwna sprawa no, wygląda jak proszek do prania. Kilogram dopiero. Kilo dziewięćset. Nie wiem czy mi wejdzie za jednym strzałem tyle. Kilo. I zobaczymy, czy się wody nalało tyle, ile trzeba. 400 litrów. Jest ile? Ej, 175 dopiero. Wiem, że go nie trzeba wcześniej rozmieszać. Można wsypać bezpośrednio, ale ja sobie go tu Owszem, chociaż wstępnie rozmieszam. Barwiad odpalony, zimno jest, ale pali na strzała. Powiedzmy. O kurde. Jak to teraz robić? ładnie ciepło ja widziałem ktoś tam jechał pewnie z herbicydem no nic sprawdzimy jak to będzie szło sam jestem ciekaw kurczę dlatego specjalnie nie wiem czy to już mówiłem bo zapomniałem czy mówiłem czy nie specjalnie dlatego najpierw jadę z dolistym dokarmianiem eee... Bo nie znam opryskiwacza, nie wiem jak to wyjdzie. Eee, ile cieczy zużyję, jak to ustawić, bo naprawdę w ogóle pierwszy raz w życiu pryskam czymkolwiek. Zawsze robił to ojciec. Eee. mamy 400, ale później zauważyłem, że traktor stał lekko przechylony, więc chyba się nalało więcej jak 400. No niewiele więcej jak 400. Czyli, czyli zanim wejdę do Klekota, to jeszcze Wam powiem co czyli. Czyli tu będzie trzeba kiedyś kamienie przyjść wybrać. I to aż leje. już mi 350 Tak nie może być. Już 50 litrów wypryskałem, a ja nie ujechałem za dużo. Albo za wolno jadę, albo za dużo za duże ciśnienie. Prawdopodobnie za duże, prawdopodobnie za wolno jadę. Nawet nie patrzyłem, ile powierzchnia 0,045 hektara. Czyli 4 ary Jak na 4 ary wypryskałem 50 litrów, to na 40 arów 500 litrów wypryskałem. Czyli muszę jechać ja trójką. Miałem przejazdami z powrotem i powiem wam, że instrukcja obsługi nijak ma się do e, Do stanu faktycznego, bo ustawiłem takie ciśnienie, ustawiłem taką prędkość, jaka jest w instrukcji obsługi. No i kurna dupa, dupa nie? Wypryskałem za dużo. Żeby dobrze odchwaścić, no niestety muszę się jeszcze nauczyć dawkowania w tym opryskiwaczu, bo instrukcja swoje praktyka swoje i brakło mi no wiecie dobrych 50 litrów mi brakło cieczy roboczej tu za dużo poszło bo tu naprawdę nie wiem tu jechałem zgodnie z instrukcją i tu szlak trafił dobrze dlatego że to nie jest herbicy tylko to jest po prostu najzwyczajniej w świecie dokarmianie nic jej nie będzie także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku Siemano Nie dawało mi spokoju to, że bardzo nieprecyzyjnie ustawiłem ilość cieczy roboczej na hektar, jak dokarmiałem pszenicę. Stwierdziłem, że ta sytuacja nie może się powtórzyć, jak będę opryskiwał herbicydem, żeby sobie pszenicy nie, nie skopcić, prawda? Więc, więc moi drodzy, tu jest w miarę równo, ale trochę pod słońce. Tam się woda nalewa do opryskiwacza. A ja przyjadę sobie tutaj, odmierzę 100 metrów, znaczy odmierzę teraz 100 metrów. I przyjadę tutaj jak już się woda naleje. Bo wiem w czym był problem. Niepotrzebnie oglądałem się na instrukcję opryskiwacza. Kurde, no, się O, to będzie to będzie start. badyl. Niepotrzebnie oglądałem się na instrukcję opryskiwacza, bo tam już nie było fabrycznych dysz. Tam już były wymienione dysze na t 110.03 bodajże. I powinienem popatrzeć na tabelę producenta Dysz na wydatek e, cieczy. No że wiecie, pierwszy raz to robiłem. No to to, zepsułem e, Także naprawię ten błąd, ale muszę przyjechać tu. Muszę się rozłożyć i muszę spróbować. E, pojeżdżę po prostu. Ale więcej, zobaczę jak to będzie wydatek przy, przy tych ciśnieniach. Bo jest bardzo ładna pogoda, jest piątek, 13, wprawdzie, ale jest bardzo ładna pogoda. Jest 10, 11 czy 12 stopni, nawet troszeczkę wieje wiatr, można by było herbicydem pojechać. Raz, zmężymy, trzy, cztery, pięć. 100 metrów, tu jest 100 metrów, wbijemy badyla, mogłem, kurde, mogłem zmierzyć przęsła w murze. Dobra, idę zobaczyć, ile traktor, ile w traktorze jest wody. Wszystko się popiszę, pomierzy, policzy i będę miał ustawioną konkretną dawkę przy konkretnych barach, przy na tych dyszach. I można jechać z herbicydem. Póki ładnie, póki przymrozków nie zapowiadają, deszczu nie zapowiadają. Dobra, woda się nalewa. Biorę kartkę, długopis. Woda się nalewa. Jest już trochę. Od dziedziadu tu jest Dobra, myślę, że tyle nam no wystarczy na testy i zobaczymy ile to jest, 300, 300 trochę. Zobaczymy czy ja się tu zmieszczę z tym opryskiwaczem, kurde, właśnie. chyba się nie zmieszczę. Jeszcze się. ostatni lancy nie otwieram. Nie otwieram, tylko nas sobie będzie do góry sikała. Tu żadnych zagięć nie ma, więc będzie w porządku. No i tu tak samo, elegancko. Ile wody mamy? Wody mamy tyle. Dobra. भने नि jak zazwyczaj nie kle na filmach to się wkurz teraz Mamy tu Czyli mamy za dużo. Dalej. 4,5 centa zeszło, A. 5 centów 4,5 centa zeszło to mamy panowie 50 litrów na 100 metrów czyli 50 litrów na 15 arów 500 litrów na hektar nie, czyli na 1,5 hektara 500 litrów to musimy zmniejszyć ciśnienie teraz się postaram nie przywalić

a i telefon tu został. Sorry z matematyki, aż tak dobry nie byłem. 175 podzielić na 5, 35 litrów. 35 litrów na 100 metrów, 375, 3 zera, raz, dwa, 3 Podzielić na 1500 i to jest 250 litrów na hektar przy ciśnieniu 2,5 para Chyba nawet y trochę więcej e, Czyli 250 litrów na hektar Razy 1,60 hektara Musimy zalać równe 400 Dobra składam się Powracam się Napełniam i jadę Jadę pryskać na herbicy Może Wam zrobię z tego odcinek, może nie Bo mi trochę bateria w gopro siada no nie podłodowałem po ostatnim dokarmianiu pszenicy moja wina, sorry, ale jak coś to trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!